Nareszcie, moja pierwsza książka jest już dostępna w księgarniach. Insight to ponad 700 stron praktycznej psychologii i zaawansowanego rozwoju osobistego. To 10 rozdziałów składających się na proces odkrywania swojego wewnętrznego świata. O czym jest Insight? Duma mnie rozpiera. Ponad 700 stron popartej badaniami wiedzy psychologicznej i mnóstwo praktycznych ćwiczeń i doświadczeń. Spójny i kompleksowy system zmiany osobistej, fascynujący proces i podróż w głąb siebie. Czekałem na ten moment bardzo długo. Jak się to wszystko zaczęło? Psychologią i rozwojem osobistym zajmuję się już ponad 10 lat. Jakieś 3 lata temu postanowiłem zebrać całą swoją wiedzę i doświadczenie w jednym miejscu. Jak się okazało, proces pisania tej książki wyszedł daleko poza gromadzenie i porządkowanie moich przemyśleń. To był proces twórczy sam w sobie. Podczas pisania pojawiło się w mojej głowie wiele nowych wniosków i odkryć. Na początku chciałem napisać książkę o tym, jak stać się samodzielnym w pracy nad sobą. O tym, jak nauczyć się praktykować rozwój osobisty w taki sposób, aby nie być uzależnionym od szkoleń, coachów czy terapeutów, ale aby móc rozwiązywać swoje problemy samemu. Po drodze postanowiłem mocno rozwinąć moją koncepcję i stworzyć na tej podstawie metodę, która będzie dla ludzi spójnym i kompleksowym systemem zmiany osobistej. Tak powstała metoda Insight. Z pewnością nie można tej książki nazwać poradnikiem. To książka o psychologii i o pracy nad sobą bez drogi na skróty. Nie obiecuję tam niesamowitej transformacji po wykonaniu kilku prostych ćwiczeń. Dzielę się natomiast moim spojrzeniem na to, jak świat, w którym żyjemy, wpływa na naszą psychikę i jak możemy uwolnić się od destrukcyjnego wpływu ograniczających społecznych schematów. Piszę o edukacji, o coachingu i o psychoterapii. Piszę o tym, jak usunąć ze swojej głowy cały ten chaos i w sposób spokojny i uważny zajrzeć w głąb siebie. Pokazuję metody, dzięki którym możesz zmieniać swój sposób myślenia, krok po kroku. Aby nie rozpisywać się za bardzo o zawartości książki, przytoczę tutaj bardzo zwięzły i krótki opis, który umieściłem na tylnej okładce. Czym jest mentalna dojrzałość? Mentalna dojrzałość to stan głębokiej równowagi psychicznej, zdrowego samowsparcia i wolności od autodestrukcyjnych nawyków naszego umysłu. To samoświadomość prowadząca do zrozumienia swojej natury, a także odwaga do życia w zgodzie ze sobą. To również otwartość na swój świat wewnętrzny i gotowość do spojrzenia w najgłębsze zakamarki własnej psychiki. Droga do stanu mentalnej dojrzałości jest fascynującą podróżą do wnętrza siebie. Podróżą, której celem jest wgląd, samopoznanie i samodzielne rozwiązanie własnych, mentalnych łamigłówek. Co cię czeka na końcu tej drogi? Życie pełnią życia, według twojego własnego przepisu. Insight to metoda, dzięki której przejdziesz przez ten proces samodzielnie, krok po kroku. Uspokoisz ten gadatliwy, chaotyczny umysł. Zyskasz głęboki wgląd we własny świat wewnętrzny. Zaczniesz wsłuchiwać się w głos swojej intuicji. A co za tym idzie, będziesz odnajdywać w sobie odpowiedzi na swoje najważniejsze pytania. Nawiążesz dialog z różnymi częściami własnej osobowości i poznasz cały zestaw praktycznych narzędzi do systematycznej pracy nad sobą. Książka składa się z trzy części. Część 1, Dojrzałość, część 2, Wgląd, część 3, Praktyka oraz 10 rozdziałów. Rozdział 1, Edukacja, rozdział 2, Ludzka natura, rozdział 3, Droga do dojrzałości, rozdział 4, Metoda Insight, rozdział 5, Introspekcja, rozdział 6, Myślenie intuicyjne, rozdział 7, Samopoznanie, rozdział 8, Myślenie pytaniami, rozdział 9, Wewnętrzne porozumienie, rozdział 10, Spotkania ze sobą, a także z dwóch dodatków, Lekkość myślenia i plan na 30 dni. W książce zmieściłem w sumie ponad 40 ćwiczeń i doświadczeń. Dwie metody są opisane na kilkudziesięciu stronach książki, tak aby wyposażyć Cię w narzędzia, które zostaną z Tobą do końca życia. Po każdym rozdziale znajdziesz podsumowanie wszystkich przytoczonych idei. Jeśli potrzebujesz więcej argumentów za tym, aby przeczytać Insight, zajrzyj do artykułu 17 powodów, dla których warto przeczytać Insight. Jeden z powodów widzisz poniżej. Piękne ilustracje, które obrazują niektóre z idei przeze mnie opisywanych, są dziełem Tabithy Torres Elguero, młodej, utalentowanej artystki z Hiszpanii. Za pomocą tysięcy czarnych kropek tworzyła obrazy, które niezwykle wzbogacają mój przekaz. Jeśli masz już swój egzemplarz, daj znać w komentarzach, jakie są twoje pierwsze odczucia. A jeśli jeszcze nie masz Insight, wszystkiego, co potrzebujesz wiedzieć o tej książce, dowiesz się na jej stronie internetowej www.książkainsight.pl. Znajdziesz tam krótki opis każdego rozdziału, darmowy fragment książki do pobrania, opis wszystkich modułów darmowej aplikacji mobilnej Insight, terminy i miejsca spotkań autorskich, możliwość zamówienia książki przez internet z darmową przesyłką. Przejdź na stronę książki i zamów swój egzemplarz.